Dzień dobry. Witam was w grze Albion. I ostatnio skończyliśmy na tym, że gadaliśmy z Tią. Oczywiście akceptowałam jej misję i musimy się udać do posterunku w lesie i ukradnąć mapę heretyków. Także wybieramy się na naszym mule, którego zdobyliśmy w poprzednim odcinku. I będziemy sobie popierniczać do... O, zawiesiłaś się znowu. Ja nie wiem, jak ty to robisz. Będziemy sobie popierniczać do lasu. Narobić hałasu. Dobra, szybciej mule. Idziemy tutaj, skóry leżą, a już nie ma co nawet zbierać. Tu są strzały, ale myślę, że tak przejdziemy. Jezu, jak internet muli się przycina, że to jest szok. Po prostu szok. Dobra, jakiś gość nas zaczął atakować, więc musimy się z nim, widzę, bić, napierdzielać i po prostu mu urwać jego przyrządy. Dobra, napierdzielamy się, może byś szybciej go zabiła, nie wiem, jakieś moce specjalne na przykład. Nie wiem, co to jest. O, dała radę jakoś, tak? Także można tego używać. O, pieniądze mu chyba zarąbaliśmy, tak? Nie ma nic więcej. Możesz także dokonywać autoataków poprzez bla bla bla, dobra. Lecimy tutaj, bo tutaj nam kazali. No i musimy z kolejnym się zmierzyć. Oczywiście fajne jest to, że mamy wszystko pod przyciskami, jeżeli chcemy czegoś użyć. Na przykład magii czy innych specyfików. Dobra, i bierz od niego kasę, to się będziesz. Dobra. Teraz idziemy tutaj. Pobić się z nimi. Ło, ale magia. Dobra, mamy. Udaj się do posterunku w lesie. Mamy tą mapę, pozbierajmy jeszcze pieniążki. I gdzie? Zabijaj heretyków, aż osiągniesz próg punktów nauki. Także bijemy się z tymi niemotami. O, mogę zrobić to. Dobra, uleczyłam się, że tak powiem. Dobra, dalej. Zabijamy następnych. Będziemy się napierdzielać z nimi. Już widzicie, nie jestem goła. Mam coś tam ubrane.
Jest dobrze. Dobra, wpierdzieliłaś mu, podbieraj monety, Ania, podbieraj, podbieraj, a tej laski mu nie można wziąć. Dobra. Lecimy z kolejnymi. Ciekawe, ile tak mamy zabijać ich. Młody wojownik, gałąź. Co tu jest? Bij się z nim, bij. Mamy skórę, mamy kilofa, mamy coś tam, dobra. Ale zaraz. W ogóle tu gdzieś można było sprawdzić chyba. Młody. Jezu, wygląd statystyki. Nie. Chciałam tu drzewko rozwoju, ale nie pamiętam w sumie, jak to się włączało. Nauki. Dobra. Lecimy dalej zabijać tych heretyków naszych. I dalej gromadka cieciów. Moi są, odejdź. Dobra. Osiągnięto. Punkt. Młody bojownik. Osiągnięto. Dobra, te punkty jakoś się włącza, tylko muszę jeszcze rozkminić jak. Kliknij ucz się, aby wykorzystać punkty swojej nauki. Dobra, ale gdzie? Gdzie? Nie. Gdzie? Czy ja widzę gdzieś automatyczna nauka? Nie. Wiem, czyli musimy chyba kliknąć tu gdzieś. Aha, dobra. Dobra, dobra, Ania pojęła. Młody rzemieślnik, tu jest młody rolnik, tutaj jest młody zbieracz. Wydaje mi się, że to będzie na tej zasadzie, że ja muszę gdzieś kliknąć, tylko jak? Kminie jak, ale jeszcze nie do końca. Jeszcze nie aż tak bardzo. No Boże święty. A, tu, ucz się. Dobra, znalazłam. Rozkminiłam. Dobra. Punkty nauki ograniczone są do określonej liczby dziennie. Skorzystaj z nich mądrze. Także muszę codziennie wchodzić, żeby... No i... Dupić się troszkę. Żeby dostawać punkty nauki. I żeby rozwijać swoją zajebistą postać, jaką mam tutaj. I już nie nagą. Zbieramy monety. Tutaj coś się świeci, to też zbierzemy. A co jak się świeci, to czemu nie zebrać, nie? Jakieś pieniążki. Dobra, lecimy dalej. Wróć do kapitan. Dobra, to ja chcę mojego osła. Przepraszam, muła, żeby go nie obrazić. Możemy na tej mapie zaznaczyć, nie możemy. Dobra, no to lecimy sobie, jedziemy. Znowu nam się będzie gierka przycinać, no bo oczywiście internet się nie. Lecimy dalej, lecimy.
No i mnie biją, no zostaw ty mnie, ty potworze, ty. A teraz zejdź ze skały. No złaź, a nie wieszasz się o wszystko. Dobra, lecimy, lecimy. Lisy oczywiście nas... Nie, nie będziemy go atakować. Nie, nie obchodzi nas. My chcemy po prostu wrócić do naszej tea, naszej herbaty. Dobra. Idziemy dalej. Dlaczego? Aha. Myślałam, że mi osła ukradli. Dobra, lecimy teraz, wykonaliśmy misję i musimy jej pewnie to oddać.
That's what I'm talking about.
Tak.
It's your decision.
Dobra, następna misja. Jesteś tym, co nosisz. Musimy chyba sobie zbroję zrobić.
Take your time.
Dobra. Powiedzmy, że przeczytałam. Nie no, ważne jest, żeby czytać w tej grze, bo inaczej się gry nie zrozumie, nie? Ogólnie tak chyba tak się przyjęło, że powinno się czytać w grach. Dobra, musimy się udać do tego, co nam tam będzie robił zbroję. To nie tu. To. Gdzie leziesz? Dobra.
Yes.
Wysoka obrona, mała premia do obrażeń. Okej, dobra. To mi się chyba odblokowało, więc potrzebuję 6 drewna i kamienia. Tutaj drewna, tutaj potrzebuję sztabkę miedzi. No powiem wam, ciekawie, ciekawe. Teraz mi powiedz tak, udaj się i sprawdź, co możesz w niej wytworzyć. Znaczy mamy coś wytworzyć. Nie możemy wytworzyć, bo nie mamy potrzebnych nam tutaj niestety rzeczy. Ale my to chyba mamy, tak, my to mamy, my mamy tą broń i tą broń. Więc wypadałoby, aby wytworzyć sobie numer 2. Tylko skąd ja zdobędę sztabkę miedzi? Ruda miedzi. Ruda miedzi mi się kojarzy, że to trzeba iść do jakiegoś tego. Tutaj jest drewno. Dobra, nie wiem, jak się wytwarza deski brzozowe. Tak, dobrze mówię. Oraz, nie, sztabkę miedzi to wiem, ale deski, więc nie mam pojęcia. Musimy iść nazbierać miedzi. Nie, bo to były sztabki, to dupa, nie będziemy nic zbierać. Drewna nazbieramy. I kamienia. Dobra, nazbierajmy drewno i kamienie.
Nie, teraz udaj się do kryjówki łowcy i sprawdź, co możesz w niej wytworzyć. Kryjówka łowcy. To moje drogie tu są. Panie i panowie, to tu jest.
Planning something?
Także możemy wytworzyć łuk, który potrzebuje aż 32 drewna. No niestety nie możemy wytworzyć. Myślę, że to nam zaliczyło.
Beware of the wild.
Udaj się do wieży maga. No to proszę, idziemy do tego naszego maga.
There is no problem a meteor can't solve.
Oczywiście tutaj, jakżeby inaczej, nie mamy jebanych surowców.
If all else fails, throw your book.
Wracamy do naszej kapitan, która nam powie pewnie, żeby tego nazbierać i mieć nowe rzeczy.
Found everything you need?
Ale za to mamy kasiorkę.
Time to gear up.
Dobra. Zdobyto hełm T2, zdobyta bronia, czyli T2 to chyba jest jakieś ulepszenie, coś mi się tak wydaje. Dobra, akceptujemy.
Come back when you're ready.
Sprawdź, czego ci potrzeba, aby wytworzyć sprzęt. Bierz surowce w lesie i w górach. Zakup surowce na rynku. Oczywiście prostą. Łatwo by było przejść grę, gdy wszystko się kupuje, ale ja będę zbierać, bo jestem po prostu nieporadna życiowa i wolę sobie pozbierać, niż kupić na rynku. Także na razie podbieramy kamień. Oczywiście ja muszę zapamiętać w mojej głowie, czego mi potrzeba, żeby zdobyć te dwa.
Swords and armor.
Dobra, chcę hełm, ale nie mam hełmu. A, tu jest hełm, Boże. T2. T2 to jest chyba to. Tak? Tak. Potrzebuję... O panie. Rudę miedzi potrzebuję. Ruda miedzi znajdowała się...
Good luck.
A gdzie? Dobra. Tu jest ten las, w którym zdobędę, widzę drewno. Tu jest woods, w którym też będę mieć drewno. A tu jest to. Może nagrywam. Dobra. A tutaj mam Mountain Fort, gdzie możemy bazie dla ukochanych, albo i nieukochanych, albo po prostu i rudę miedzi, więc tu musimy się wybrać. Aczkolwiek jak ja mam się tam cudownie teleportować, to ja za skurczysyna nie wiem. Musimy iść chyba już wiem, chyba ja naprawdę już wiem. Teraz wiem.
Dobra, idziemy i mamy iść tak. Tu i widzicie, tu jest taki śnieg. Tak, tam rozpoznałam, że mam iść. O kurde, dobra, nie tu jednak. Nie mogę wejść od razu po przybyciu. Czy to jest normalne? To jest po prostu normalnie. Potrzebuję tego. Dobra, idziemy najpierw tu. Ja bym chciała się dostać do śniegu. To trzeba iść tutaj. No widzicie, jaka ja jestem mądra. No i nie mogę, no bo co, no nie mogę, nie? Bo po co bym mogła mieć? Dobra, idziemy sobie w góry, pozwiedzamy sobie trochę i nazbieramy rudy. Rudy, rudy się żeni. Dobra, idziemy. Nasza ruda wygląda... O, tu jest. Ile jej tam trzeba? Dużo tam trzeba było chyba. Chyba. Nie pamiętam w sumie. Nazbieramy jej więcej, będzie na zapas. Tu jest jeszcze. Trochę jej nazbieramy. Wskazówka. Bla, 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 bla. Dobra. Potrzebuję tego i potrzebuję... Ja nie wiem, jak wytwarzać najgorsze, co może być. To ja nie wiem, jak wytwarzać właśnie... Dziel, poddziel na stos. Nie. Dobra, mamy 18 rudy. Nie, no nazbierajmy jeszcze, bo może się przytrafić, że nam braknie. Nie będzie mi się chciało tymi nóżkami krótkimi zapierdzielać i po prostu zbierać od początku. Idę, poszukam. Tutaj jest, dobra. Ale to fajny taki dźwięk, taki beat. Beat, beat, beat. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. A dlaczego on jest tu? Oj, zaproś. Aha, bo jest koło mnie, dobra, okej. Tutaj można również mieć drużynę, ale że ja mam samouczek, to dlatego pewnie nie mogę. Na razie nic nie mogę. By nie było. Dobra. I lecimy teraz do naszego śmiesznego zamku. O, przyspieszyłam sobie bieg, to lepiej niż na mule. Bo mul nam trochę tak zamulał. Kobieto, czy ty nie masz obcasów, żeby szybciej chodzić? Dobra. Jesteśmy w Kowel, teraz idziemy, moi drodzy, zobaczymy, co my tam potrzebowaliśmy, jakich surowców dokładnie, a żeby nie wyjść na debili i nie zbierać 50 razy tego samego. Dobra, my chcieliśmy najpierw iść tutaj. Co ty chciałeś? My chcieliśmy hełm. Hełm, no to tak, sztabka, ale jak zrobić sztabkę? Kurde, coś ominęłam jednak.
Excuse the smell.
Tu coś się robi innego.
Got wood?
Deski. O, patrzcie, no. Ja już wiem, dobra, tu, a ty wytwarzasz może tą?
Bye-bye.
Hello, dear.
Wytwarzasz? Nie. Ty robisz coś z bazi. Przepraszam bardzo, kto tu?
Want to trade?
No, i tu można kupić wszystko. Za złoto.
My pleasure.
Oczywiście nie chcę tego robić, ale potrzebuję wiedzieć, jak mam zrobić sztabkę. Kto tutaj wytapia sztabkę? Kto robi sztabkę? Ty co robiłeś? Ty robiłeś deski. Ty też coś innego. Już wiem, gdzie wytapiają. Tu? Aj. Jezus. Tutaj. Dobra, sztabki. Potrzebuję... Dobra. Wytworzyłam sobie aż 33 sztabki. Spoko, loko. Czego ja potrzebuję jeszcze na ten hełm? Na hełm w sumie nie. Żelazny hełm. Potrzebuję jeden hełm.
Sure.
Ja również potrzebuję jedną zbroję.
Good choice.
I potrzebuję tutaj.
Mm-hmm.
Także nie jest źle, mamy wszystko tutaj, widzę. Załóż. O Jezu, ale się przycina. Sorry za lagi, ale to nie jest moja wina, nie, to po prostu tak internet trochę się. Bardzo się nawet. No ale cóż, bywa i tak. Bardzo, bardzo się. Jak graję przez internet, to i do dupy internet, nie? Dobra, to tutaj załóżmy sobie tą zbroję jeszcze. Okej, i to chodzi zaklęcia przedmiotu. Weźmy to, opatrywanie ran, to będzie spoko. I hełm żołnierza. Dobra. Ten hełm się włożył? Nie włożył. Prawie nic nie włożył. Sztabki tu i buty.
Dobra. Założyłam to. Jako tako się udało przy tych ścinkach. Zdobądź broń dwuręczną lub broń głównej tej. No to trzeba tutaj i po prostu wytworzyć z desek.
Deadly weapons, agile armor.
Czyli trzeba najpierw nazbierać drewna, a później wytworzyć deski u tego chłopa, co tam widzieliście wcześniej. A ja na tej misji będę kończyć, bo niestety nie pozwoli mi internet, żeby nagrywać więcej. Do zobaczenia wkrótce.